W Rychwale odbył się wernisaż prac malarskich, które powstały podczas 28. Ogólnopolskiego Pleneru Rysunkowo-Malarskiego imienia Krystyny Drążkiewicz. W tegorocznym plenerze brali udział najzdolniejsi uczniowie z całej Polski.
W plenerze wzięło udział 47 uczniów z 25 szkół plastycznych i w trakcie pleneru powstały 132 prace na płótnie. Z tych prac, które zakwalifikowane zostały do wystawy, jury wybrało laureatów tego konkursu.
Którym wręczone zostały indeksy umożliwiające rozpoczęcie edukacji na Uniwersytecie Artystycznym imienia Magdaleny Abakanowicz w Poznaniu bez konieczności przechodzenia procesu rekrutacyjnego.
Jest to szalenie ważne, bo motywuje tych ludzi do dalszej pracy. Trzeba brać jeszcze pod uwagę, że to jest młodzież z ostatnich klas liceów plastycznych, czyli przed dyplomem, przed maturą, a już z indeksem w kieszeni.
Grand Prix i taki właśnie indeks na Wydział Rysunku i Malarstwa otrzymała m.in. Wiktoria Kuczewska, uczennica Zespołu Szkół Plastycznych imienia Leona Wyczółkowskiego w Bydgoszczy.
Przyjechałam tutaj po doświadczenie, a wracam z naprawdę większą rzeczą, niż się spodziewałam. <laughs> Przyjeżdżałam tutaj też z nadzieją, że może jednak udałoby mi się wygrać, bo jest to uczelnia, właściwie marzyłam o tym, żeby dostać się tam w przyszłości.
Jak podkreślają uczestnicy, poziom tegorocznego wydarzenia po dwuletniej przerwie spowodowanej pandemią był bardzo wysoki, a uczniowie stanęli na wysokości zadania. Burmistrz Rychwała Stefan Dziemara podkreśla, że taki plener to również wspaniała promocja dla gminy Rychwał i miasta Grochowy, które to mogliśmy podziwiać na wystawionych płótnach. Zapewnił także, że w przyszłym roku odbędzie się kolejna jego edycja, na którą zaprosił już teraz.
Już jesteśmy umówieni, czyli kolejny, 29., tak, wernisaż malarski włączony z plenerem malarskim odbędzie się w 2023 roku w Rychwale i to jest dobra wiadomość dla naszych mieszkańców, to jest dobra wiadomość również dla tych ludzi, bo oni dzisiaj takie piękne słowa opowiadają o tym, o tej atmosferze i jeśli to ich jeszcze jakby pozytywnie nastraja i ich jakby artystyczny wydźwięk tego jest tak wyjątkowy, to tym bardziej cieszymy się i wszystkich zapraszamy w 2023 roku.